Co?
Krystian, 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 Krystian!
Co?
Krystian, bo to jest jakiś kokos i on mi mówi, co ja mam zrobić.
Co? Jaki kokos?
Nie wiem.
No musisz usiąść.
Mam usiąść?
Na takim, no, na takim.
Okej. Usiadłam!
Dobrze, musisz wykonywać zadania, bo to jest Simon mówi, Ola.
Usiadłam. Czemu on ma kokosa na głowie?
Kiedy muzyka się skończy, musisz usiąść. Yoga ball. Nie tu yoga ball!
Okej. A!
Ola, yoga ball!
Yoga ball!
O nie! O nie, nie dostałaś punktu.
<laughs> I co ja teraz odpadam? Czy co ja robię?
Nie, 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 nie.
Okej. Będzie ten tron.
O, musisz usiąść, gdzie będzie kazał.
Będzie ten tron.
Uważaj. Yoga ball!
Nie!
Nie! <laughs> Nie!
<laughs> No nie! Dobra. Co będzie teraz? Oj!
Winner Koneko!
Czyli tak czy siak ja wygrałam. Super. <laughs>
Tak. I tak się liczy, że ty wygrałaś.
Pierwsza była Koneko i druga była...
O kurde, o co chodzi?
Iść do domu? O, hello! Dzień dobry.
He.
A który to jest dom? Przepraszam bardzo. Przepraszam bardzo! Który to jest dom?
A gdzie ma iść śmierdziuszek? Do mycia? Do mycia.
A, to o to chodzi. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Rozumiem, rozumiem. O!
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 Ktoś inny wygrał.
O, ale ja albo druga Koneka...
Brawo, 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 brawo. O kurde.
Koneka. Co musimy zrobić?
No nie wiem. Aim with face and ball.
Okej, dobra.
A, mamy rozbijać jak najwięcej.
Rozumiem, rozumiem. Rozumiem. No nie, no nie, no co to ma być?
No kliknij!
No, próbuję!
Czemu nie klikało?
Szybko! Tu został jeden, nie, nie ma go, nie ma go! O nie.
Nie, nie udało mi się.
Kaktusik na pustyni.
Brawo, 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 brawo.
Jak ty klaszczesz? Co to ma być?
<laughs> Emotki są potem. O, finalna runda, o co chodzi?
O, o, o.
Don't stomp me. Aha, czyli nie możesz na nich skakać.
Dobra, dobra. Czyli wystarczy, że będę w rogu sobie... O, ktoś go rozwalił. Ojoj, niedobrze, niedobrze. Ten tutaj w rogu stoi, to tak... Wiesz co, chyba...
Punkty zbieraj, punkty zbieraj.
No zbieram punkty, próbuję! To nie byłam ja, to nie byłam ja, to nie byłam ja.
Ale ja byłem.
<laughs>
<laughs>
O, ja jestem drugi!
Nie, nawet nie byłem. A kto trzeci? Nie ma trzeciego.
Jest.
Aha, bo ja miałem trzecie, ale... Nie, chwila. Tak, a bo dwie osoby miały 29, ja miałem 27.
Bo ja byłam taka super, wiesz?
<laughs> Ej, ej, ej.
O, ja bym chciała tak.
Dobra, randomowa emotka.
Dobra, więc ogólnie gramy w Simon Mówi. A czy Simon może trollować nas, czy nie może?
Tak. Chyba. Nie jestem pewien, Ola.
O, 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 to niedobrze.
Musimy zobaczyć.
O, ja mogę tu jakieś rzeczy kupować fajne. W ogóle bardzo podoba mi się cały HUD tej gry. To znaczy te wszystkie ikonki, które tu są takie, wiesz, narysowane.
Tak?
Tak jak ja bym je narysowała.
No.
I te kartony nad głową też.
I pamiętaj też, że jak grasz na jakichś mapach, to możesz dostawać punkty za to.
Okej, okej. Dobra, rozumiem wszystko.
Więc no, ogólnie no.
Cześć, Krystian.
Możesz dostawać fajne rzeczy. Cześć, Ola.
Jesteś bardzo fajny. Masz fajne okulary.
Wiem.
Boję się kaktusika.
Wiem.
Strasznie wygląda.
Jak bardzo strasznie.
No bo miał takiego czarne...
O kurde.
O. Co?
Największy numer? Co to znaczy największy?
Największa... No poczekajcie, no! No. No.
He.
Co teraz? No największe mamy wziąć, tak? Cały czas. Dobrze? Dobrze? No, gdzie ja jestem?
He.
No gdzie ja?
Ja mam plus 8.
O Jezu, ja nie wiem, która ja jestem. Dobra, dobra.
O, plus 9. He.
No ale ja nie rozumiem.
Ła!
Ja nie rozumiem, jak to działa.
No musisz pójść. Pa. Dziękuję, ukłony.
Super. O nie.
<laughs> O kurde, co to jest?
Co teraz? Ale żarcia! No co to ma?
Aha, bo to o to chodzi. Już wiem, o co chodzi. Musisz czekać, aż będzie najbliżej.
A, dobra. Rozumiem. No nie! No co to ma być? No nie!
No.
Moja kanapka jest beznadziejna. Składa się z pączków.
Bo ja wygrała! A nie, jeszcze nie wygrała, jeszcze jedna osoba.
Krystian, moja kanapka to były same pączki, trochę sera i czekolada.
<laughs> Spoko, moja też. Pomidor, czekolada i tak dalej. Get through the maze.
Ja. Okej. Czyli idź za Krystianem ogólnie.
No, to akurat nie jest ciężkie, tylko najgorszym respawn był.
A, pierwsza! Tak! Udało się!
Ja nie mogłem, ja miałem spawn gorszy troszkę.
Dobra, ja się cieszę, że pierwszy raz byłam lepsza od ciebie, jeśli chodzi o mazy.
Brawo, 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 brawo.
Dziękuję, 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 dziękuję.
Brawo, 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 brawo.
Dziękuję, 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 dziękuję.
Runda 4 na 5. Co tu się dzieje? Stop at the number, I say.
Okej.
A, miało być na górze 4, ja zrobiłem 1,27.
No kurde!
Jestem beznadziejny. Nie zrozumiałem. Jestem głupi.
No, ja trochę przegięłam, bo ja nie zrozumiałam. Dobra, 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 będzie. No nie, no tak blisko!
Dobra. Mam 302. No a ile osób ma 302?
Nie!
Ja też miałem 302, halo!
Ja, ile osób?
Oszustwo.
5, o Jezu, no to sobie poczekamy.
Dobra, 5. 3.
3, 4. No nie, no ja...
Koło 509. Ktoś ma idealnie 5-0! Co to za oszustwo?
Wow. Wow.
Nie, no to jest oszustwo.
Ja przed czasem stopuję, no nie.
Nieładnie, nieładnie, nieładnie.
No nie.
Brawo, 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 brawo.
<laughs>
O, ostatnia runda.
Aha.
Copy my moves.
Dobra. Jak ja mam to zrobić? A.
Na dole wybierasz, które.
Dobra, dobra. <laughs>
Ha! Jakbyśmy jogę robili jakąś, ty.
Tak, tak, tak. Okej, dobra, rozumiem, rozumiem, rozumiem.
<laughs> W kolejności, no.
Tak, tak, tak.
Ha!
Ha.
Ha!
<laughs>
Dobrze.
Ha! Ha! O Boże.
Rozkrak. To nie pamiętam.
Nie pamiętam już, o nie! O nie!
O nie to! Nie! Totalnie na odwrót! Nie! Nie! Nie!
Źle to zrobiliśmy!
Nie! Czemu trzy osoby mają tyle samo punktów? O, wygrałem!
A ja jestem na trzecim!
Damn!
O matko, no nie!
Nice, nice, nice.
No nie, no nie, no nie. Co ja mogę jakąś skrzynkę otworzyć? Co to jest? Otwórz.
Tak.
Co to za...
Dostaniesz egg mi.
A bez kitu dostałam. Dostałam grrr. Grrr, Krystian.
Grrr.
A w ogóle te punkty nade mną, w sensie te pudełka, to co to jest? To jest poziom?
Skąd ja mam wiedzieć? Myślisz, że co, jestem jakimś profesjonalistą w tej grze?
Bo jeśli tak, to mamy tutaj jakiegoś prosa, który ma 90 tych pudełek.
No to jest chyba to, co po prawej odblokowujesz, czyli ilość rzeczy, które odblokowałaś, czyli tak, to będzie raczej to, czyli ilość ruchów, które odblokowałaś, ilość, które...
A,
No, właśnie.
rozumiem.
Tak, tak, tak. Więc ja mam 47 rzeczy odblokowanych, Monka ma 90.
Rozumiem, kupię. No, mówię, że ona to jest jakiś... Ona chyba cały czas to gra. Ona nie gra w inne gry na Roblox. Krystianie.
No, jest taka szansa.
O nie.
O kurde.
O nie, co to jest?
Cross the other side.
Okej.
Można skakać?
Można. Można, można. Więc jest git, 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 git. Yes! No nie!
Kto pierwszy był?
Ona była pierwsza, ta druga Koneko chyba. No nie.
A ja nie? Nie? Myśli... Nie, dobra, może ja nie byłem rzeczywiście.
Wydaje mi się... O, myślałam, że to się Wydawało mi się, że ja będę, no ale trudno.
No. O, zawał mam, Halina.
<laughs> Halina, daj tabletkę na serce.
Daj tabletkę na zawał.
O, o.
Co się dzieje? Look at my eye.
Które? No słuchaj! No słuchaj! No! Simon! Okej, okej, okej. Okej, okej, okej. No przestań się tak ruszać! Matko! Jak ona to zrobiła?
Kurde, ja jestem taki naprawdę słaby. W tym ktoś miał 21, tu 19, a ja ile miałem? Kurde, tak mało?
Krystian, noc się zrobiła.
Kurde. Ewa, aha, musimy unikać.
Okej, okej, dobra.
Tiki, tiki, tiki.
Dobra, dobra, bardzo łatwo, bardzo łatwo. O, punkty, punkty! No nie, nie dostałam punktu! Nie, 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 nie! Dajcie mi punkt! O nie, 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 o tak, o tak, o tak. Kurde, nie byłam. No nie!
Ba, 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 dziękuję. Chociaż raz.
Bardzo ładnie, Krystian, <laughs> chociaż raz. Ja jestem totalnym noobem w to. O.
Daj spokój. O co chodzi?
Jest dużo ludziów.
Find the tails. No! No, aha, ja już widziałem, no to
Że lisa mam znaleźć, o co chodzi.
Nie wiem, czy to było dla mnie.
Nie rozumiem! Nie rozumiem, o co chodzi!
Musisz znaleźć osoby, które mają ogony.
Aha, okej. O, widzę! No ty! Ty masz ogon! Dobra, dobra, dobra. Dobra.
Przecież ja tu punkt zdobyłem jeden maksymalnie.
Ja chyba też. Ja chyba też. No patrz.
Nikogo nie mogłem tego.
Patrz!
Zawsze jak do kogoś podchodziłem, to już ktoś dotykał, kurde.
A ja też, ja też. Czemu on ma takie oczy?
Find my marbles. Co?
To można bardzo... Okej, tu jest jedna. Tu jest druga. Kolejna. Dobra, dobra. I co? I to jest tyle? Ich jest w sensie ograniczona ilość ich.
Chyba ograniczona ilość. No, no, no.
No co to ma być? O, Krystian.
Wow, znalazłem 8? Niby kiedy?
No wtedy, mówię ci.
Powiedziałem, że znalazłem z 4, szczerze.
<laughs> Krystian pierwszy, brawo!
Wow!
W końcu!
Gracz komputerowy!
Udało mu się!
Aaaa!
Już mam 20. O, mogę peta mieć, ale nie mam kasy. To nie chcę.
Odebrałaś za rozgrywki te punkty?
Nie, ja muszę kupić te rozgrywki. Kupię.
Nie, po prawej masz takie pudło.
No wiem.
I tam klikasz i odbierasz monety za rozgrywki, które już przeszłaś.
A, to o to chodzi. Dobra, to ja odbieram. Ja myślałam, że ja je kupuję.
No, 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 no. Nie, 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 Ola.
Dobra, ole mam kasy. Dobra, kupuję tego peta.
No.
Dawaj. Nie, nie podobają mi się.
Kupuj peta, pokaż, co potrafisz.
Chciałabym tego królika albo zebrę. Zebra jest fajna. To prawie koń.
Dobra, to czekam.
Nie podoba mi się. Nie, nie, nie podoba mi się.
Nie?
Nie chcę go!
Nie dostałaś nic fajnego.
Nie chcę go! Gdzie go mam wyłączyć? Nie, nie chcę tego.
O, tu jeszcze są coiny. Tu jak staniesz jeszcze, Ola, przy questach są coiny.
A, gdzie? Gdzie? A!
O, już koniec. O co chodzi? Czemu jestem...
Co ja mam? Ja mam jakieś turbo.
Make the longest rainbow.
Aha, dobra. Okej, okej. No gdzie są te kulki? Tu są kulki.
Nie, nie, ale mi ktoś zabrał. O, no oddawać te kulki, no. Come on, dobra. O Jezus, nie dam rady.
No nie, no nie. O ja!
Koneko, która...
Ja!
Ła, brawo, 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 brawo!
To ja! Ale dobra, byłam w to.
Ale 12, ty, no, zdobyłaś trochę.
Dobra, mogę tą latającą głowę jakoś
O.
Simon, dlaczego jesteśmy twoje?
O Jezus. Pryszcze musisz mu wyciskać.
Fuj, nie chcę! Ale to ja jej muszę
A co ja mam klikać? Aha, klikać na nie trzeba, ta.
O fuj, klikać? Dobra, dobra. Dobra, rozumiem. Fuj, fuj. Fuj, fuj, pryszcze.
Wow! Nice.
Nie podoba mi się.
Udało się wycisnąć dużo. Nice.
Nie, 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 nie. Dobra, co to?
O kurde, co teraz się dzieje?
Robimy sushi z bananem.
Obserwuj.
Stand on fish?
Czy tu była ryba?
Nie pamiętam, gdzie była ryba. Tu? A!
A, to ja myślałam, że surowa ryba, wiesz, o co chodzi.
Dobra.
Okej. Okej. To tu chyba było mięso.
Chyba tu było.
Ja chyba jestem na mięsie.
Mięso!
Tak! Jestem na mięsie!
Dobra.
O kurdi. Aha, aha. Tu chyba był cheese. O Jezus, nie wiem, Krystian, nie wiem!
Ła, punkty!
Tak! Dobra, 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 dobra.
Jeszcze większe będzie?
O, uff. Uff, nie było większego, nie było.
A dlaczego 8 punktów, a wszyscy 7? Ja też zrobiłem bezbłędnie. Jak to działa?
Nie wiem.
Prepare to select person, I say. Pig?
Pig? O, dobra, dobra, jest świnka, jest świnka, jest świnka.
Nie wiedziałem, o co chodzi.
Krowa, krowa. Dobra, dobra, jest krowa, jest krowa.
Jest krówsko. Która to Dolores?
Kto? Co to jest? To...
To jest kim? Skąd mam wiedzieć, kim jest Dolores?
Ja też nie wiem, kto to Dolores! No nie! To jest Dolores, to jest Dolores, przepraszam!
Aha, bo to jest, że osoba od nas.
Ja też nie wiedziałam, że może być osoba
Aha! Nie wiedziałem. O, avoid the shadow.
Mam mojego shadowa unikać, a skąd ja mam wiedzieć, który to jest mój? A, tu jest mój shadow! Dobra, nie ma go już. <laughs> No, nie było mnie. O, ale zobacz, jakie super.
Wow!
Gilathis, Koneko, Koneko.
Co?
<laughs>
Wow, drugie miejsce!
O, są dwa trzecie miejsca!
Koneko trzecie! Są dwa trzecie miejsca! Gratulacje!
Dobra, Krystian, ja chcę jeszcze raz. Ja chcę jeszcze raz.
Ja chcę jeszcze raz.
Jak mogę mojego peta zdjąć? Ja go nie chcę! Przeraża mnie!
Tu, Ola, tu masz dzienne zadania, patrz, tu masz. Jak staniesz.
Okej. Nie, nie chcę refreshować.
Tu, jak staniesz.
No widzę, że są!
No, to musisz odebrać, no.
Jak mam sobie peta zdjąć? Proszę mi powiedzieć.
Nie wiem, takich umiejętności to ja nie posiadam niestety. A, mogę, dostałem emotkę, gdzie mogę się skulić i płakać.
Okej. Myślę, że mógłbyś to zrobić.
Naprawdę taką dostałem.
<laughs> Myślę, że mógłbyś to zrobić.
Naprawdę taką dostałem, kurde.
<laughs> No nie, no tu jest sklep. Tu są pety. O, remove. Dobra, super. Super, super, Krystian. Mam 27.
Brawo, Ola.
O, robimy wieżę. O nie, o nie, o nie, wieża ucieka.
Ja nie wierzę, że robimy wieżę.
No nie, no nie! O, czemu?
O co chodzi?
Jestem noobem. Okej. No dawaj, dawaj! Jak
Aha, że jego mam części ciała zebrać.
Aha, rozumiem. Głowy, głowy mi brakuje, tylko głowa! Gdzie jest głowa? Tu jest głowa. Dobra, ładnie.
Ja myślałem, że swoje części ciała mam zbierać.
Mam kokosa na głowie.
Brawo, Ola.
<laughs> Dziękuję. <laughs> Super jest.
O kurde, ile osób wygrało.
Wow! Wszyscy wygraliśmy!
Co jest?
Wszyscy wygraliśmy.
Wszyscy, szok, szok. Nie wiedziałem, że to... O kurde.
O, wpadłam do jeziora.
Save burning Billies?
A, Billy, Billy! Billy, chodź! Billy! Do wody!
Billy...
Do wody, do wody! O Boże, o Boże, o Boże, do wody!
O Jezus.
Do wody! Do wody idź! Dobra. Jest super. Billy, a ty co robisz? Oj! Ja wygrałam, ja wygrałam!
Wow, nice!
Byłam ja.
Brawo, brawo, brawo.
A ja nie mam ładnej emotki, więc no...
O kurde.
Okej, uderzył mnie.
Jump over my arm? O kurde.
Której? Okej, okej, okej. Hop! O.
No to nie jest problem. O kurde, ktoś tam się przewrócił. To chyba ty!
To ja. <laughs> To...
Ej, chwila.
O! Dobra.
Ola, patrz na mnie.
Ojejku, ojej, ojej, ojej.
Ola, patrz na mnie.
Krystian, gdzie ty jesteś? Aha.
Stoję w rogu.
Super, Krystian, super.
<laughs> Stałem w rogu po prostu. Ale przez to nie zdobywałem punktów, więc no.
O nie, o nie. Dobra, jabłka, banany. O kurde, gdzie? Co? No poczekajcie! O Boże.
Co jest? Aha, nie zdążyłem kliknąć.
O Boże. O Boże! Ja nie mam takich oczu! No poczekaj, to i to, to i to.
Kurde.
To, o Jezus.
Nie wiem, szczerze mówiąc, ile zrobiłem i co zrobiłem, ale wydaje mi się, że raczej powinienem być ostatni, a nie pierwszy, ale no.
Ja źle klikam. O!
O kurde, co jest?
O, to, czy to jestem ja? Hej. O, bez kitu to...
Swap back your clothing?
Okej, okej. Ty masz moje ubrania, dziękuję, dziękuję. Kto ma moje spodnie? Tam ktoś ma moje spodnie. Hej, dawaj. Dziękuję, dziękuję!
O Jezu, przecież ja dotykałem tych osób już.
<laughs>
Naprawdę tak powoli... Dobra, jestem beznadziejny w to.
Krystian tu... O! Ja byłam! Dobrze, dobrze.
Beznadziejny byłem w to. Dotykałem wcześniej tych osób i jakoś nie załapywało mi trochę, ale no.
Pierwsze miejsce!
Trudno.
Dziękuję, dziękuję!
Brawo!